Proszę Państwa, ten niezwykle utalentowany młody kierowca wyścigowy Maks Solarski odpowie nam na kilka pytań. Maks jest niesamowicie charyzmatyczny, walczy o najwyższe miejsca na podium. To nasz polski diament na angielskiej ziemi. Wspieramy go całym sercem i kibicujemy podczas wyścigów. Dlatego został nominowany do prestiżowej nagrody w kategorii Racing Star do tegorocznej Stars Night Wyspa T V. Maks, powiedz proszę, co czułeś, kiedy dowiedziałeś się, że zostałeś nominowany w kategorii Racing Star na Stars Night Wyspa T V i jak sądzisz, czy ta nagroda może wpłynąć na twoje życie?
Jak się dowiedziałem, poczułem radość i satysfakcję, ponieważ to jest pierwszy raz, gdzie z- zostałem znominowany do takiej nagrody i jest mi bardzo miło, że tyle ludzi śledzi moje poczynania na torze i że moje osiągnięcia sportowe zostały docenione.
Jakie są największe wyzwania, z którymi musisz się zmierzyć jako młody kierowca wyścigowy i jak sobie z nimi radzisz?
Wyzwanie jest zawsze to samo, żeby wygrać. Jest mi bardzo trudno, żeby to zrobić, bo inni mają więcej doś- doświadczenia, a gdzie ja zacząłem dopiero jeździć w aucie w tym roku. Szybko trzeba się uczyć i na razie chyba dobrze mi idzie.
Powiedz proszę, jakie umiejętności i strategie wyścigowe są niezbędne, aby odnosić sukcesy na torze wyścigowym?
No na pewno trzeba mieć bardzo dużą odwagę, trzeba y, mieć bardzo dobre refleksy, jeśli coś się stanie, trzeba przewidywać. I strategie wyścigowe to zawsze przeważnie są, żeby nie panikować, nie popełniać błędów i y, uwierać presję na innych zawodnikach.
A co czujesz, kiedy widzisz swoje osiągnięcia i trofea? Jak one wpływają na twoją motywację do dalszego rozwoju jako kierowcy wyścigowego?
Jak widzę swoje osiągnięcia, to czuję się bardzo dumny z siebie. Y, jestem bardzo wdzięczny dla mojego taty, który inwestuje tyle czasu i pieniędzy we mnie. I to po prostu mnie bardziej motywuje do jeszcze więcej jazdy i nie mogę się doczekać, co mnie spotka w przyszłości.
Maks, życzymy Ci powodzenia i najwyższego miejsca na podium. Twoje osiągnięcia i pasja są inspirujące dla wielu młodych ludzi, a nominacja jest, uważamy, w pełni zasłużona. Mamy wielkie uznanie dla Twojego talentu. Zatem do zobaczenia na Stars Night Wyspa T V już dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Pałacu Ślubów Excellency Bolton. Nasi wspaniali widzowie, nie przegapcie takiej okazji i bądźcie z nami tego wieczoru. To będzie noc gwiazd, na której i wy również poczujecie się jak gwiazdy. Bilety możecie kupić tylko do osiemnastego czerwca na w w w kropka wyspa kropka t v w zakładce Stars Night. Zapraszamy.